Moi drodzy, bez wątpienia, jeżeli człowiek chce odnieść jakiś sukces w jakiejś dziedzinie, sporcie, nauce czy w innej dziedzinie życia, potrzebuje trenera, potrzebuje mistrza, potrzebuje tego, który będzie go prowadził i udoskonalał. Dzisiaj widzimy świętego Pawła, który bez wątpienia może być nazwany mistrzem, mistrzem wiary, tym, który prowadzi innych do Chrystusa i naucza Ewangelii. Święty Paweł mówi wprost, że nie może tego nie czynić. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. On spotkał Chrystusa w ten niezwykły sposób pod bramami Damaszku. I od tej chwili całe jego życie się zmieniło. Święty Paweł często też używa tych sportowych odniesień, porównań i mówi dzisiaj właśnie o tym, że ci, którzy biegną na stadionie, wszyscy biegną, ale jeden z nich zwycięża. Natomiast każdy przygotowuje się do tego wyczynu. Każdy powinien starać się o to, żeby pokonać samego siebie, żeby jak najlepiej przygotować się do tych zawodów. I choć jest jeden zwycięzca, to myślę, że także każdy, kto bierze udział w tych zawodach, odnosi zwycięstwo nad sobą, nad własnymi słabościami, nad własnymi ograniczeniami. Moi drodzy, i my w naszym życiu spotkaliśmy tych, którzy byli w jakiś sposób mistrzami, trenerami wiary.
Ilu ich było? Jacy oni byli? Możemy dzisiaj chyba także wspomnieć właśnie tych, którzy nas do Chrystusa doprowadzili, którzy nam pokazali drogę wiary i głosili nam Ewangelię. Jeżeli poznaliśmy Chrystusa, jeżeli staramy się iść za Nim, to i my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby Chrystusa głosić naszym życiem, żeby budować wspólnotę, żeby tworzyć Kościół. I myślę, że też wspaniałym przykładem takiego mistrza w wierze i pasterza ludu jest ten, którego dzisiaj wspominamy w liturgii. Święty Jan Chryzostom. Pochodził z Achai, został wybrany biskupem Konstantynopola. Był gorliwym pasterzem. Ale jak wspomniał tutaj ksiądz Wiesław, został wygnany ze swojej wspólnoty. Ale pisze do niej w taki sposób. Chrystus jest ze mną, kogóż będę się lękał? Gdzie ja jestem, tam i wy jesteście. Gdzie wy, tam i ja. Tworzymy jedno ciało i ani ciało od głowy nie może być odłączone, ani głowa od ciała. Przestrzenią jesteśmy oddaleni, lecz miłością jesteśmy złączeni. Takich więzów nawet śmierć nie może zerwać. Choć nawet umrze moje ciało, to jednak dusza będzie żyć i pamiętać o swoim ludzie. Pielgrzymujemy śladami tych kościołów, które były jakby pierwocinami Kościoła, który dzisiaj znamy. Ich dzieje, ich powstanie było zapewne bardzo burzliwe i bardzo czasami także dramatyczne, a wręcz tragiczne. Ale Kościół Boży jest, można powiedzieć, niezniszczalny. Gdzie jest Chrystus, tam jest Kościół. A my starajmy się budować go i tworzyć, aby był prawdziwym Kościołem ludu Bożego tutaj, w tych miejscach, gdzie jesteśmy, i w naszych społecznościach, i w naszym codziennym życiu. Dziękując za wszystkich mistrzów wiary, którzy nas do Chrystusa przyprowadzili i w wierze utwierdzali, umacniali, prośmy, aby każdy z nas także był apostołem Jezusa w swoim życiu na co dzień.